Cześć ekipa, witam wszystkich bardzo serdecznie po raz drugi w dniu dzisiejszym w kolejnym update'cie z rynku kryptowalut. Środa, 24 stycznia. W części numer 1, jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, zachęcam. Omawialiśmy kwestię altcoinów, wchodzenie w altcoiny, czy warto wchodzić w altcoiny oraz wyraziłem swoją opinię odnośnie tego, jak ja widzę po raz kolejny wejście w altcoiny. W tej części koncentrujemy się w 100% na Bitcoinie, porozmawiamy o CME Futures Gap, o którym rozmawialiśmy bardzo długo, porozmawiamy o Bitcoinie z perspektywy mikro, średnio długoterminowej oraz makro. Chciałem poruszyć również bardzo ważny sygnał na makrointerwale, który pojawiał się już w przeszłości i który może być tutaj potencjalną wskazówką, co może wydarzyć się na rynku kryptowalut w nadchodzących 2-3 miesiącach. Także jak zawsze zapraszam do oglądania. Jak zawsze zanim zaczniemy, proszę pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną, są to przemyślenia gościa z drugiej strony ekranu, jego pozycje, jego inwestycje i wszystko powinno być tutaj brane jako entertainment. O altcoinach już nie będziemy rozmawiać, bo tak jak powiedziałem, rozmawialiśmy i może na pierwszy ogień weźmiemy sobie CME Futures Gap. Podczas dyskusji na temat tego ruchu w kierunku 48 tysięcy, na dobrą sprawę na wielu giełdach wybiliśmy 49 tysięcy. Rozmawialiśmy o tym CME Futures Gap, które było tutaj na poziomach między 40 300 a na dobrą sprawę 39 600. Rozmawialiśmy o tym, że akcja cenowa bardzo często wraca do CME Gap. Oczywiście ten gap, ta przestrzeń powstaje w momencie, kiedy rynek futures się zamyka i otwiera. I bardzo często te strefy są wypełniane. W przeszłości osoby, które są ze mną dłużej, a kanał ma już blisko 2 lata, wiedzą, że w przeszłości również graliśmy na wypełnienie tych CME Futures. Czy jest to coś, w co można grać na 100%, 1 do 1? Oczywiście, że nie. Są wciąż osoby, które uważają, czy też uważały, że jakiś tam CME gap na 3000 czy tam ileś będzie wypełniony, tak? Więc to nie jest coś, pod co można grać all in, ale oczywiście są takie przesłanki, przemyślenia traderów, tak? Bardzo wielu traderów gra po to, że lokalne CME zostanie wypełnione. No i docelowo wszyscy mówią, że eventually every CME gap will be filled, co znaczy, że docelowo każde CME gap będzie wypełnione. Oczywiście patrząc na przeszłość, nie jest to jakby case, tak? Czyli nie jest to, tak jak powiedziałem, w 100%. W każdym razie, W potencjalnym ruchu korektywnym, który omawialiśmy, bo oczywiście nie ma co ukrywać, że tutaj graliśmy na korektę. Była oczywiście możliwość 50 tysięcy, 52 tysięcy, 55 tysięcy. Była możliwość świecy bogów, chociaż w momencie zaakceptowania ETF-a, patrząc na dominację Bitcoina i na przepływ kapitału w Ethereum, automatycznie kwestia świecy bogów została tutaj skancelowana, dlatego że jakby kapitał momentalnie porzucił Bitcoina, tak? Trade pod tytułem Bitcoin i ETF został momentalnie przez wielu porzuconych. Rozpatrując ten ruch korektywny w dół, rozmawialiśmy o tym, że najprawdopodobniej ten CME Gap zostanie tutaj zamknięty. Widzimy, że akcja cenowa wylądowała w CME Gapie, widzimy, że zrobiła nowy lokalny dołek na 38 540 i mamy teraz bounce. I bardzo ważne jest, po pierwsze, bo też widziałem już gdzieniegdzie komentarze. To jest korekta, to jest niebo. No nie, to niekoniecznie. Jest taka szansa. Oczywiście ja to rysuję na CME Futures zamiast na Bitcoinie, ale chodzi tutaj o przesłanie. Niekoniecznie tak musi być. Jest takie prawdopodobieństwo? Bardzo małe, ale jest. Docelowo trzeba pamiętać, że składową korekty są ruchy składowe. Więc oczywiście jest korekta, odreagowanie, korekta, odreagowanie, korekta, odwrócenie trendu. Tak? Więc to, że w tym momencie mamy odreagowanie, to wcale nie znaczy, że to jest dołek, bo to może być składowa większej korekty. Ok? Widzicie, że mamy wyznaczony box A, mamy wyznaczony box B. Box A jest pomiędzy 37 tysięcy a 35 200. Box B jest pomiędzy 35 200 i 31 800. Moim zdaniem w przypadku kontynuacji korekty na Bitcoinie to są dwa punkty odniesienia, na które ja patrzę. Mówiłem Wam o tym, że nie spodziewam się 50% korekty z lokalnego szczytu i oczywiście podtrzymuję tą tezę. W sumie dość ciekawości zobaczymy sobie, gdzie byłaby 50% korekta. O przetestowanie 25 tysięcy, czyli tutaj nasz punkt pivotowy, na który patrzyliśmy. Ja osobiście nie biorę takiej opcji jako scenariusz. Z punktu prawdopodobieństw jest takie prawdopodobieństwo, prawdopodobnie krążące wokół 20% szans, 15-20% szans, ale moim zdaniem, jeżeli Bitcoin utraciłby wsparcie poziomu 31 800, 32 tysięcy, byłoby to bardzo negatywne. I wtedy hej ho, okej, napędzi się kaskada sprzedaży, wszystkie diamentowe ręce puszczą, ci co akumulowali tutaj, bo miało być 70, też im zwieracze puszczą i najprawdopodobniej spadek Bitcoina poniżej 32, 31 800 napędzi kaskadę sprzedaży do 25. Ale to nie jest coś, na co ja patrzę, dlatego że z punktu prawdopodobieństw uważam to za mniej prawdopodobny scenariusz. Moim zdaniem, tak jak powiedziałem, 20%. W 80% prawdopodobieństw widzę to, że Bitcoin docelowo znajdzie się w któryś z tych boksów. Ok? I ktoś powie, no dobra, <clears throat> górny zakres boksu 37 tysięcy, wybiliśmy 38,5, nie jesteśmy daleko. Prawda? Nie jesteśmy daleko, ale jeżeli to wszystko okaże się składową korekty, to oczywiście dopełnienie tego ruchu musi mieć tutaj miejsce, by zgadzała się struktura. Więc w perspektywie akumulacji Bitcoina, jeżeli kogoś to interesuje, to byłyby dwie strefy, na które ja bym się zapatrywał. Wiecie, że dla mnie Bitcoin nie jest sexy. Jak spadnie poniżej 22, to może coś kupię, ale dla mnie akumulacja Bitcoina zakończyła się na 22 tysiącach, rozpoczęła na 16,5 tysiąca, średnie wejście 19 700. Dziękuję, wystarczy. Myślę, że i w tym cyklu, tak jak i w zeszłym cyklu, Bitcoin będzie hamulcowym w moim portfolio, asetem, który da mi jak najmniej zarobić. Ok? Obym się mylił, ale w zeszłej hossie dokładnie tak było. Bitcoin, nie licząc protokołów trzech w sumie, które się zesrały całkowicie, Bitcoin był najgorszym asetem, miał najgorszy performance w moim portfolio. Oczywiście jest bezpieczny, jest zabezpieczeniem, dlatego go akumulujemy, tak? Chcemy mieć ekspozycję na jakieś bezpieczne, w cudzysłowie, względem kryptowalut pozycje, ale oczywiście wydaje mi się, że tutaj w tych strefach Bitcoin nie jest sexy. No chyba że ktoś ma tak zwany time horizon 3, 5, 15 lat, nie? W każdym razie, wracając do korekty, uważam, że ten ruch w strefę A i w strefę B jest tutaj jak najbardziej prawdopodobny. Z punktu CME, CME mamy zamknięte i teraz pytanie, czy bounce zaniesie nas powyżej 40 300. Na Coinbase z punktu USDC jest to 40 400. I w tym momencie jest to najważniejszy punkt odniesienia, tak? 40 400, 40 300. Jeżeli zobaczycie Bitcoina wracającego powyżej tego poziomu, testującego go jako wsparcie i utrzymującego to wsparcie, to może się okazać, że tutaj zajmie nam dużo więcej czasu dojście do strefy A i B niż tylko ruch w linii prostej. Ok? Przechodząc do samego Bitcoina, interwał krótkoterminowy. Widzimy, że spenetrowaliśmy strefę, o której rozmawialiśmy wielokrotnie. Jest to ta strefa, mam nadzieję, że jest ona tutaj widoczna. Wielokrotnie w ostatnich odcinkach powtarzałem to, że spodziewam się penetracji strefy 38, 38 800 z perspektywy mikro. Mówiłem Wam o tym, że kiedy utracimy to swing low, po które testowaliśmy raz, wchodzę tutaj w shorta. Short został otwarty na potwierdzeniu. Dla osób, które nie wiedzą, czym jest potwierdzenie, czy też tak zwane confirmation, była to ta czerwona świeca, która wróciła po retest tego poziomu i oczywiście take profit został wzięty, no bo take profit to jest strefa, na którą patrzymy. Także tutaj mam tego shorta za sobą i oczywiście jeżeli wrócimy w tym bounce i Przetestujemy wcześniej wspomniany poziom. Tutaj akurat z punktu CME było to 40 300. Z punktu naszego Bitfinexa krótkoterminowego jest to poziom 40 370, tak? Więc ja, otwierając kolejnego shorta na Bitfinexie, oczywiście na reteście tego poziomu będę tutaj wchodził w kolejnego shorta, ok? Jeżeli wrócimy, tak jak powiedziałem przed chwilą, powyżej 40 370 z perspektywy Bitfinexa, będę patrzył na retest, bo możemy zobaczyć tutaj potencjalny bounce. Tak jak Wam wielokrotnie mówię, jest A, jest B i jest C. Ok? Więc wiem, że nowe osoby na rynku tutaj mówią: lecimy do piekła, tutaj mówią: koniec korekty, a tutaj się budzą z palcem w dupie, nie? I tak bardzo często jest. Jeżeli jesteście tą osobą, się nie przejmujcie, wszystko przychodzi z czasem. Ale będąc na rynku już tak długo, no tak długo, względnie długo, są osoby, które są dłużej, no to to wszystko widziałem, byłem, przeżyłem, więc to nie jest nic nadzwyczajnego. Oczywiście, to B może być odwróceniem trendu, ale żebyśmy tutaj zobaczyli odwrócenie trendu, a nie korektę, którą macie wyrysowaną, to ten bounce musi zamknąć się powyżej, według Bitfinexu, 48 790. W tym momencie odwrócimy trend, ok? Makrotrend z mikroperspektywy w tym przypadku, bo ściągając to swing high zmienicie mikrotrend, tak? A nawet w przypadku tego. Ale tutaj chodzi nam o makrotrend. Więc ta wyrysowana żółta korekta ABC, ona ma miejsce, dopóki nie będzie w żaden sposób znegowana. Powiem więcej, struktura pozwala na to, by B wybiło punkt 0 i by C po prostu było krótsze, regularne bądź też wydłużone. Także tutaj do momentu, do którego wykres nie udowodni nam ruchu, tak na dobrą sprawę możemy nie wiedzieć, w jakim ruchu jesteśmy. Najważniejsze z tego wszystkiego jest, że korekta ABC, na którą patrzycie, oczywiście bounce B nie musi być taki wysoki, tak? Ja to narysowałem od ręki. Może się okazać, że w Bitcoinie nie ma teraz pary w ogóle i że nie przebije nawet, nie wróci nawet powyżej 40 370, tak? Jeżeli chcielibyśmy zobaczyć, używając Fibonacci Retracement Tool, jeżeli chcielibyśmy zobaczyć potencjalny punkt bounce'u, to byłby to poziom między 42 200 a 43 300, tak? Problem jest troszkę taki, że wrócilibyśmy powyżej 42 tysięcy. I nie do końca wiem, czy Bitcoin ma w sobie obecnie pary. Jest oczywiście takie przypuszczenie, że Bitcoin wróci powyżej 42 do 44 tysięcy, by wykasować wszystkie shorty. Musicie pamiętać, że w momencie, kiedy działo się to gówno FOMO, budowało się bardzo dużo longów. No, bo pranie mózgów, nie? FOMO, YOLO, Bananas, 48, 50, 70, 100 tysięcy za tydzień. I kiedy zobaczyliśmy ten ruch A, to wszystko zostało zmiecione.
Co można było śledzić na likwidacjach. Tam w jedną godzinę chyba skasowali 600 baniek. I teraz, kiedy budujemy ten ruch i narracja Twittera i wszystkiego jest 32, o czym wspominałem ostatnio i o czym wspominałem nawet w dzisiejszym altcoinowej części, to tutaj buduje się bardzo dużo shortów. Ok? Bo teraz już nie jesteśmy bananas, nie jesteśmy już FOMO, tylko teraz jesteśmy piekło. Bo cała ta otoczka rynku kryptowalut jest jak taki latawiec, nie? W jednej chwili jesteśmy YOLO Lambo, a w drugiej chwili jesteśmy Szambo i do piekła. Z reguły nie ma nic pomiędzy. Jest kilku, nazwijmy to, influencerów czy osób, które, myślę, starają się przekazać te informacje w jakiś stonowany sposób. W pełni referuję oczywiście do US. Ja nigdy się nie wypowiadam co do rynku polskiego, bo go za bardzo nie znam. Także tutaj w pełni referuję oczywiście do US, ale z reguły to jest albo Lambo, albo piekło, nie? I takie są tutaj realia. Patrząc racjonalnie na to, co może nas spotkać, to chcielibyśmy zobaczyć odbicie w pewnym momencie, co dałoby nam potencjalne wskazówki co do C. No bo tak jak powtarzałem wielokrotnie, jak poznacie A, możecie wstępnie obliczyć B. Jak poznacie B, możecie wstępnie przewidzieć C. I to jest bardzo, bardzo ważne. Więc liczba budujących się tutaj shortów zaczyna być ogromna i w pewnym momencie spodziewałbym się short squeeze'u. Ok? Powtórzę to, bo później ktoś powie, że już tylko spodziewam się piekła. W pewnym momencie jest bardzo realne, że będzie short squeeze, że te shorty zostaną gdzieś tutaj ściśnięte i cena wybije do góry, by skasować te shorty. Ok? Trzeci raz już chyba nie muszę mówić. Kiedy patrzymy na FIBO i określimy sobie ruch od lokalnego swing high do lokalnego swing low 40 370, docelowo dopełnienie impulsu tego jednego ruchu, bo to oczywiście to ABC może być składową pierwszego A, jeżeli miałaby tutaj być większa korekta, to będzie 35 900. Jeżeli to będzie case i zobaczymy na przykład krótkie B czy takie B, to oczywiście jest szansa, że to wszystko jest większym A, B, C. I C zaniesie nas po retest 31 800 bądź też 29 tysięcy. Nie są to moje wymysły, nie są to moje marzenia, bo mi to nisko leży, gdzie pójdzie Bitcoin, tak jak powiedziałem. Ja w tym momencie jestem w fazie już tylko akumulacji altcoinów. Nie są to moje, wiecie, najskrytsze marzenia, po prostu tak układa się struktura ruchu korektywnego. I pytanie, czy będzie to korekta krótka, czy będzie to korekta impulsywna, tak? I to są dwie zasadnicze rzeczy. Ktoś zapyta, co mogłoby zanieść Bitcoina do 31 800?
Może obsunięcie na rynkach tradycyjnych, które mają obecnie YOLO, bo czekają na pivot od Fedu. Może napędzenie kaskady sprzedaży, tak jak powiedziałem. Moim zdaniem, jak Bitcoin długofalowo utraciłby 38, 35, to w pewnym momencie ludziom, szczególnie tym, którzy byli tutaj nafukani na 70 tysięcy za tydzień, puszczą zwieracze. A patrzyliśmy na akumulację z dwóch różnych źródeł z 3-4 tygodnie temu i pokazywałem Wam, że wieloryby nie partycypują w tych wzrostach. Smart money nie partycypowało w tych wzrostach. Smart money nie było zainteresowane pompowaniem bitcoina. Smart money sprzedawało, a dumb money akumulowało, czyli małe pozycje, tak? No bo często tak jest. No i oczywiście, jeżeli w pewnym momencie te osoby wpadną na genialny pomysł, sprzedam za 40, kupię za 30, to może to oczywiście napędzić większą kaskadę sprzedaży, tak? No bo niestety dane, dlatego patrzyliśmy na dane z dwóch różnych źródeł, żeby mieć tutaj potwierdzenie, że duzi gracze w tamtym momencie nie partycypowali i nie akumulowali bitcoina. Były to mniejsze pozycje, plus oczywiście kwestie powiązane z ETF-em, no i lokalne FOMO. Także z perspektywy mikro bardzo ważne jest, czy Bitcoin wróci powyżej na dobrą sprawę 40 400. Widzimy, że w tym momencie jesteśmy na reteście tego punktu. Jeżeli będziemy tutaj ściskać wszystkie shorty, to tak jak przed chwilą było wyrysowane, spokojnie możemy spodziewać się tego odbicia Bitcoina w okolice 42 do 44, 43,5 tysiąca, tak? I to wcale nie przekreśla faktu, że Bitcoin po tym odbiciu może zawędrować do 35 czy 32 tysiące. Z punktu prawdopodobieństwa jest to najbardziej prawdopodobny scenariusz. Jeżeli zobaczymy odbicie i ta korekta zostanie znegowana, to będzie ona znegowana dlatego, że Bitcoin był w stanie wrócić docelowo powyżej 48 tysięcy. Perspektywa dzienna. Tutaj może pokrótce, bo to już omawiałem. Wypadliśmy z tej strefy konsolidacyjnej. Konsolidacja okazała się dystrybucją. Zaliczyliśmy cały ruch makro z 15,5 tysiąca, który był wyznaczony między 42 a 48 tysięcy. Lokalny szczyt kasujący wysokie shorty wybił 49 tysięcy według KuCoina. Ruszając się od strefy do strefy, utraciliśmy strefę 42 tysiące, kolejny pit stop 37 360, bazując na ruchu między strefami, wyznaczając sobie pivoty i punkty kontrolne. Patrząc na ruch z perspektywy Fibonacci, kolejny pit stop 37 819. Bitcoin wracający powyżej 41 762 krótkoterminowo neguje ruch w kierunku 35 tysięcy. Bitcoin wracający powyżej 49 tysięcy potwierdza, że korekta została zakończona. Scenariusz bardzo, nie bardzo, mniej po prostu prawdopodobny z punktu prawdopodobieństw, ale nie można go wykluczyć, dlatego że jest to po prostu rynek kryptowalut. Jeżeli się okaże, że amerykańskie banki się walą, może dojść do sytuacji, w której Bitcoin po raz kolejny złapie FOMO i okaże się potencjalnym hedge'em dla Ponzi, jakim są banki, i akcja cenowa przerwie ruch korektywny i napędzi ruch wzrostowy. O ile się nie mylę, podobna sytuacja miała miejsce tutaj, kiedy rozpatrywaliśmy ruch korektywny po odbiciu od punktu pivotowego 25 200. Myślę, że weterani tego kanału pamiętają i spodziewaliśmy się tutaj większego składowego ABC. W zamian za to dostaliśmy krótkie ABC. No i oczywiście ten dołek został pięknie wciągnięty. Punkt pivotowy, który jest odnośnikiem 49 tysięcy, w tym momencie został ściągnięty. <clears throat> Trend został odwrócony i nasz impuls został dopełniony. Więc jeżeli Bitcoin cofa się w tym momencie i w jakiś sposób, nie wiem, amerykańskie duże banki zaczną padać, a o tym też się mówi, że są w czarnej dupie, Bitcoin może znowu złapać narrację bycia czymś wyjątkowym, może wrócić, ściągnąć 49 tysięcy, wybić 55 tysięcy. Jest to możliwy scenariusz, zdecydowanie mniej prawdopodobny niż ruch korektywny, ale to jest inwestycja, to jest gra prawdopodobieństw, a nie to, co jeden, drugi, trzeci czy czwarty chce zobaczyć. I warto o tym pamiętać. Makro. Byliśmy w kanale wzrostowym, jesteśmy w kanale wzrostowym. Tutaj oczywiście macie opisane wydarzenia, jak reagował Bitcoin po Coinbase ICO, po Futures ETF-ie i teraz co się dzieje po Spot ETF-ie. Wiele osób bazuje na tym, że i tym razem powinniśmy zobaczyć dużą korektę. Ja uważam, że wydarzenia niekoniecznie są powtarzalne, więc nie podpisałbym się pod tym, ale bazując na tym kanale wzrostowym, rozmawialiśmy o tym, że jeżeli poruszamy się w impulsie, musi być korekta. Jeżeli poruszamy się w impulsie, musi być korekta. Na końcu ostatecznego impulsu jest sraczka. Jednak na razie nic tego nie wskazuje, tak? Więc bazując na tym kanale prowzrostowym, bazując na tym, że wybiliśmy górny band tego kanału wzrostowego dzięki temu wariackiemu knotowi z perspektywy tygodnia, oczywiście powrót do dolnego bandu w kanale miałby tutaj jak najbardziej sens. Oznaczałoby to, że Bitcoin z perspektywy tego kanału, z perspektywy makrointerwału na indeksie, Powinien wrócić do 35 do 32 tysiące. Czy musi? Nie, nie musi. Czy może wypaść niżej z tego kanału i przetestować 28 800, bo wszyscy grają pod 32? Oczywiście, że może, tak? Tutaj nie ma pewników. Jak ktoś przychodzi do rynku kryptowalut z myślą, że dostanie na tacy podane tu, tu, tu i tu i tu, no to myślę, że prędzej czy później mu dupa pęknie, bo tak to nie działa. A osoby przekazujące wiedzę na YouTubie to nie są kosmici, chociaż kiedyś byłem posądzany o picie kawy z kosmitami, szczególnie w momencie, kiedy 3 miesiące na 17 600 mówiłem, że to nie dołek, ale realia są takie, że każdy przedstawia Wam swoje przemyślenia i one albo się sprawdzają, albo starzeją się po prostu kiepsko. Robiąc sobie z tego miesięczny interwał, i to jest to, o czym chciałem głównie porozmawiać, widzimy, jak rysuje się miesięczna struktura w tym momencie. I bardzo niepokojące jest to, co... Oj ty. Bardzo niepokojące jest to, co rysuje się w tym momencie w obecnym miesiącu. Kiedy zobaczycie na wszystkie lokalne szczyty, każdy z nich w jakiś sposób dał nam sygnał o tym, że możemy zobaczyć punkt zwrotny na wykresie. Ja to widziałem na żywo tutaj w 19 roku, więc oczywiście, tak jak mówiłem wielokrotnie na tym kanale, to YOLO, które było tutaj, to YOLO było tak samo tutaj. Wszyscy już liczyli na to, że jak Bitcoin wybił 13, zaraz będzie 20, 30, 50 tysięcy. Bitcoin tu nie był gotowy na nową hossę i w tym momencie oczywiście jest inaczej, bo mamy ETF-a, mamy adopcję instytucjonalną, widzimy napływ kapitału do tych ETF-ów, więc ta struktura jakby się całkowicie zmienia. W każdym razie patrząc na ten miesiąc, oczywiście dostajemy świecę potencjalną doji, tak? Doji, krzyża, tylu ile znawców, tylu opinii, tyle ile książek, tyle opinii. W każdym razie najważniejsze z tego wszystkiego nie jest nazwa tych świeczek, tak, bo one jest Upper Hammer, Lower Hammer, Rising Star, Morning Star, Gravestone Doji, Doji, jest ich jak mrówków. W każdym razie główne, co trzeba wynieść z tego, to jest to, że taka świeca bardzo często sygnalizuje lokalny szczyt i odwrócenie trendu z perspektywy makro. Ok? To są dwie najważniejsze rzeczy, które trzeba wynieść z tego wykresu. Cała reszta nie jest ważna. I teraz, jeżeli analizuje ktoś wykres z perspektywy struktury jak ja, wiecie, że strukturą, moim zdaniem, która wyznaczała Bessę i Hossę, jest poziom 31 800, 32 tysiące. Wynika to z tego, że po pierwszym lokalnym szczycie na 65 to była nasza podłoga. Po drugim szczycie na 69 to również była nasza podłoga. Widzicie, że 3 miesiące testowaliśmy tą podłogę tutaj.
Jeden miesiąc na zejściu w dół i był też retest, prawdziwy retest, który potwierdził, że to nadejdzie. I ci, co są ze mną dłużej, wiedzą, że ja obliczałem ruch fali Elliotta od 69 tysięcy i mój główny cel był na 14 tysiącach. Więc tutaj licząc cały ruch z Bessy do Hossy, no pomyliłem się o 1,5 tysiąca. To nie jest w tym momencie ważne, przynajmniej dla mnie, bo w ogóle uważam za sukces, że jakby dzięki falom Elliotta udało się obliczyć cały ten ruch z 69 tysięcy do 14. 14 się nie dopełniło, co powinno być taką wisienką na torcie, gdyby się dopełniło. W każdym razie pozwoliło to akumulować bitcoina na 16,5, na 18 i nie czekać na 9, 5 czy 3. Ale do czego dążę? Dążę do tego, że w momencie, kiedy ta podłoga została utracona, całe poddanie zostało napędzone. Oczywiście przez różne czynniki, tak? Czy to ETF-a, czy też Lunę i tak dalej, i tak dalej. I teraz, kiedy wróciliśmy, testowaliśmy dwa razy tą samą wcześniejszą podłogę i to był nasz sufit. I w momencie, kiedy wybiliśmy w końcu ten poziom, my jeszcze go nie przetestowaliśmy. I moim zdaniem, to jest moje prywatne zdanie, jeżeli miesiąc styczeń zamknie się tutaj na doji, zwiększa to bardzo mocno z punktu technicznego dla osób, które wierzą w analizę techniczną, które uważają analizę techniczną za jakiś wskaźnik. Zwiększa to bardzo mocno prawdopodobieństwo przetestowania poziomu 31 800. Dlatego, że w momencie, kiedy utraciliśmy tą podłogę, my wróciliśmy po retest tej podłogi. Okay? W momencie, kiedy wybiliśmy tą podłogę, wróciliśmy po retest tej podłogi. W momencie, kiedy wybiliśmy tą podłogę, my chcemy wrócić i ją przetestować. Niestety troszkę za dużo osób patrzy na ten poziom 31 800, tak jak tutaj troszkę za dużo osób patrzyło na moje wymarzone 14 tysięcy, <laughs> w cudzysłowie, ale takie przetestowanie strefy 31 800, 35 tysięcy z punktu technicznego dawałoby piękny fundament, bazując na analizie technicznej, do tego, by zobaczyć o na przykład taki ruch w nowe ATH. Nie? No i ktoś powie, oj, co tak płytko, nie? No niekoniecznie tak płytko, bo to może być składowa całego makroruchu, tak? Bo to jest oczywiście kwestia tego, która fala będzie nestowała który ruch. W każdym razie korekta jest potrzebna, by nie tylko przeczyścić lewar, by nie tylko pozwolić na reakumulację, by nie tylko wprowadzić nowy kapitał na rynek, ale również do tego, by uklepać odpowiedni fundament do dalszych wzrostów. Tutaj uklepaliśmy odpowiedni fundament, by nałożyć 215, o ile się nie mylę, procent ruchu.
Więc oczywiście tutaj, gdzieś tutaj szukamy fundamentu, by uklepać fundament pod to, by zobaczyć kolejne 200-400%, tak? W zależności od tego, gdzie tam Bitcoin zajdzie. Pytaliście ostatnio wciąż o moje predykcje dla Bitcoina. Ja raczej trzymam się swego. Nie wiem, jaki będzie impact ETF-ów na wycenę Bitcoina. Nie jestem gościem, którego pochłania gówno FOMO, więc ja raczej trzymam się tego, że będzie to 80-120 tysięcy Bitcoin, tak? Oczywiście, jeżeli impact ETF-ów będzie tutaj w krótkim czasie bardzo mocny, to oczywiście ta wartość, ta wycena będzie większa, ale ja myślę, że patrzenie na Bitcoina pod kątem 80-120 tysięcy za sztukę jest to racjonalne podejście, bo w długim terminie ETF-y pozytywnie wpłyną na Bitcoina, na wycenę Bitcoina, może niekoniecznie na samego Bitcoina. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o część drugą. Mam nadzieję, że była wartościowa. Mam nadzieję, że ona zobrazowała Wam wszystkie perspektywy, to, na co ja patrzę. Nie jestem wróżką Małgosią, nie mam kryształowej kuli, chociaż i o to byłem kiedyś posądzany. No, jeżeli filmik jest wartościowy, jak zawsze walczymy o 1000 lajków pod każdym filmikiem. Jeżeli uważacie, że było to BS, zostawiacie czerwone dildo i każdy jest szczęśliwy. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Heja!